4, 3, 2, 1, go. Lewy do prawy. Do końca nawrót z prawej. Nawrót z lewej na środku. Nawrót z prawej. Słupek z lewej. I lewy 90 mały plac. Nawrót z prawej. Tak. Prawy 90. Słupek z prawej. Nawrót z lewej. Ciasno, ciasno, ciasno. Prawo, prawo, prawo. Do końca. I nawrót z prawej tutaj. Tak. Lewy 90. Do lewy 90. Słupek z lewej. Tak. Lewy 90 na mały plac. I teraz polecimy na metę. Nawrót. I lewy 90 meta stop.